Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Denis Bad Boy Załęcki!
<laughs> Yeah. Look. I'm interested in making ends opposed to making friends. Double bags, I've been paranoid, having the safest sex. I'll take the check. Finishing this drink should only take a sec. But Mark just cut me off, he told me that I go on stage in ten. Walk out to my own shit on the main event. Givenchy, my cologne after the show. She told me that shit was a favorite scent.
sto sześć czterysta.
Sprint a van is spacious, we could take your friends.
Kawał chłopa, kawał chłopa.
What happened next, you could take a guess.
Ale jak rozmawialiśmy o Aleksji, to się rumienił.
Beat the pussy up, then I beat the odds too.
I znowu się rumieni, mamy go, dobra.
Got a lot to prove.
A jego przeciwnikiem będzie Artur Szpila Szpilka!
L Woods with the law school. I am not a wave, I'm a monsoon. Santa all the way.
Ponownie pojedynek dwóch wielkich chłopów i zdradza wszystkie sekrety. sto dziewięć kilogramów ważył Artur Szpilka na ważeniu porannym. To ostatnie chwile, żebyście coś powiedzieli, bo jutro na gadanie czasu nie będzie.
Ja tam nic nie muszę mówić. Wszystko już zostało powiedziane. Albo nie. Wychodzisz pierwszy.
A ty ostatni z klatki wyjdziesz.
No pewnie tak. Pewnie tak. Pewnie poczekam, aż cię wyniosą.
Zobaczymy.
Zobaczymy.
Panowie, podejdźcie w takim razie jeszcze bliżej. Zostawcie, myślę, że tutaj panowie na sportowo to wezmą. Oko w oko, nos w nos. Około trzy kilogramy przewagi Artura Szpilki, ale wiemy, że Denis to jest charakterny chłopak. On tam wyjdzie jutro walczyć o swoje. Dobrze, panowie, w takim razie pozycja bokserska. To są właśnie takie rzeczy, za które kocha się freak fighty. Pojedynki, które wydawałoby się nigdy nie mogłyby się odbyć. A one się dzieją, one się dzieją i jutro takich pojedynków sporo będzie. Między innymi właśnie pojedynek Artura Szpilki z Denisem Bad Boyem Załęckim.
Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.